Tylko jeszcze nie wiem, czy polski, czy niemiecki. Reszta, widząc to, wysadza się granatami. I w pewnej chwili, aż nie miałem. Patrzcie.
Bo widzicie Państwo, autentyczność była poszukiwana, jest poszukiwana i będzie poszukiwana. I będzie poszukiwana.
Dojeżdżamy do Mełna, to już tutaj, trup na trupie, panie, te żołnierze takie ogromne, czarne, wie pan, tak przy tych rowach leżały, wie pan, o.
Jak uciekali, jak Polacy ich nagnali, ich rów przejdą, to były moczary.
Kiedyś to były drzewa, to było taki zagajnik.
No ja nie wiem, no to zależy, może żołnierz to widział przez lornetkę, czy co.
Którzy zginęli w czasie II wojny.
Cześć! Dzisiaj poszukamy w kościelnej wsi zwanej Dąbrówka Królewska. Podążymy śladem walk tutaj właśnie na linii Osy. Walki, które stoczył pierwszy batalion 65. Pułku Piechoty ze Starogardu Gdańskiego oraz pluton kawalerii dywizyjnej, a dokładniej dywizjon Krakusów, rezerwistów z nadwyżek utworzonych pod koniec sierpnia w 1939 roku. Stacjonowali oni w CWK, czyli Centrum Wyszkolenia Kawalerii w Grudziądzu. Drugim tematem dzisiejszego odcinka będą ofiary, czyli ludzie, żołnierze, cywile, jacy tutaj polegli pierwszego i drugiego dnia września, ale również potem po tak zwanych czystkach niemieckich z Selbstschutzu. Także zaczynamy. Tutaj pierwszy kolor kopnąłem. Calak. Na pewno Niemiec. A nie, ma sektory. Doczyściłem. Czeska. Tak czy siak, znak po Niemcach. I to oczywiście dla saperów. Łuska albo nabój. A, patrzcie. Na wierzchu leży.
I to, co to będzie? 13. partia z 40 roku. Fabryka Hasak, czyli fabryka w Skarżysku Kamiennej, już przejęta przez Niemców podczas okupacji. Fajne. W ostatnim odcinku wspominałem o trzecim niemieckim pułku piechoty. Na Dąbrówkę Królewską i Piotrowo atakowały z trzech stron trzy pułki wroga. Od Łasina po mojej lewej trzeci pułk, od strony Kłódki za mną 24 pułk piechoty, a wkrótce od Białachowa, Rogóżna dołącza do nich 45. pułk piechoty. Te trzy pułki razem z jednostkami pancernymi niemieckimi atakują właśnie na Dąbrówkę Królewską, wypychając tym samym pierwszy batalion 65. Pułku Piechoty wraz z dywizjonem Krakusów. Myślę, że w tej parowie roiło się od Niemców, ale to nie znaczy, że biegali w popłochu i wszystko gubili. Coś małego. To trzeba włączyć mały wykrywacz. Mamy tubkę jakąś. A, tak żeby było dobrze widać. Patrzymy razem, co to będzie. Odwiniemy. A, jeszcze coś jest. Ta B. Niemiecka tubka według mnie, ale za chwilę ją doczyszczę. Bardziej nie jestem w stanie doczyścić. Na pewno niemiecka tubka po jakiejś maści. A to tylko złom, ale jakże ciekawy. Tu mamy wieś, o której wspominałem. Tutaj gdzieś ciągną się te parowy.
Pierwszy batalion 65. Pułku Piechoty razem z dywizjonem Krakusów. I tak na szybko Wam pokażę tylko jednostki niemieckie. Tutaj od Rogóżna w tym miejscu się przebijał trzeci pułk piechoty niemiecki, Infanterie Regiment. Jedna część poszła na Orle, druga część poszła w tym kierunku. Od Rogóżna tutaj mamy kłódkę gdzieś, przebijał się 24. Pułk Piechoty Niemiecki. Po czasie od Białachowa dochodzi 45. Pułk Piechoty Niemiecki. Także możecie sobie wyobrazić, dlaczego tak szybko nasze wojska, których było rzeczywiście jak na lekarstwo, szybko wycofały się na Nicwałd, tutaj Annowo, a ogólnie Niemcy po rozpoznaniu wcześniejszym tej luki, że ona jest słabo broniona, weszli po prostu tak wam pokażę mniej więcej tutaj klinem, nabazgrałem, ale wybaczcie, weszli klinem, rozdzielili nasze wojska na dwie części, oddzielając powiedzmy Nicwałd, Wielkie Lniska od Gruty Mełna. Odcinek ten był słabo broniony. Polska artyleria, między innymi działa z Książęcych Gór, nie stanowiły tutaj żadnego zagrożenia dla Niemców, ponieważ ich pociski po prostu tutaj nie dolatywały. Dopiero po czasie, gdy rozkazem zostały przemieszczone do Sadowa, były w stanie radzić niemieckie jednostki właśnie w okolicy tej wsi. Pięknie bije na kolor. Następna. Pokopię chwilę, zobaczymy, ile wyjdzie tutaj z jednego miejsca. I mamy, słuchajcie, niemieckie złoto w postaci. Nie kopałem wszystkiego. Tutaj jest takie charakterystyczne zagłębienie parowa. Także można śmiało stwierdzić, że Niemcy z pozycji leżącej, może klęczącej albo stojącej, strzelali w tamtą stronę. A dlaczego w tamtą stronę? To już Wam pokazuję.
Za mną kościół w Dąbrówce Królewskiej, gdzie nasi żołnierze pierwszego batalionu 65. Pułku Piechoty się bronili wraz z plutonem kawalerii dywizyjnej, czyli tak zwanych Krakusów. I za chwilę tam pójdziemy.
Dziś idę walczyć, mamo, może nie wrócę więcej. Może mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle tysięcy, tysięcy. Może mi przyjdzie polec tak samo, jak tyle tysięcy, tysięcy. Poległo polskich żołnierzy za wolność naszą i sprawę. Ja w Polskę, mamo, tak bardzo wierzę i w świętość naszej sprawy. Ja w Polskę, mamo, tak bardzo wierzę i w świętość naszej sprawy.
Przy tej ścianie kościoła od wschodniej strony, jako pierwsza ofiara wojny w tym terenie, w tym regionie, zginął dowódca plutonu Stefan Szymański. To właśnie w tym kościele w Dąbrówce Królewskiej 1 września broni się 9 strzelców na wieży. Byli to strzelcy albo z pierwszego batalionu 65. Pułku Piechoty, albo z kawalerii dywizyjnej. Tego już nie jestem w stanie ustalić, ale historia tych strzelców jest bardzo ciekawa. Idziemy do środka. Tutaj na tych schodach trzech pierwszych żołnierzy chciało się poddać, stojąc lub schodząc, i właśnie ta trójka została zadźgana bagnetami przy próbie poddania się. Reszta z 9, czyli 6 żołnierzy, widząc to, wysadza się granatami.
Ładny dzwon, przepiękny. Zobaczymy, może nawet są jakieś napisy po właśnie tych naszych strzelcach. Słuchajcie, znaleźć kilka łusek tutaj. To by było dopiero coś. No to siup. Do góry. Myślę, że jak już, to trzeba się spodziewać niżej tych śladów po odłamkach. Właśnie bliżej schodów murowanych. Jest wyżłobienie. Jakby ktoś sobie wykuł, ale to oczywiście tylko moje stwierdzenie, że było łatwiej się oprzeć i oddawać strzały. Tutaj też coś tam widać. Na spokojnie mogę powiedzieć, z pełną odpowiedzialnością i z pewną dozą domniemania, że tak, że to mogła być praca naszych żołnierzy, aby po prostu lepiej im było się opierać, strzelając do Niemców. Jeżeli wysadzenie polskich żołnierzy miałoby być w tym miejscu, no to i tak nie jesteśmy w stanie sprawdzić bez wykrywacza, czy jakieś odłamki tutaj weszły, czy było to już remontowane. Zaznaczam, że jest to tylko legenda sprawdzona. Niestety na 100% Wam nie powiem, czy tak było, czy nie, ale wierzę, że tak było. Także wracamy na poszukiwania. Nie mogę się do tego dostać, ale powalczymy. Zimne. Jakaś blacha, słuchajcie. Duża. Dosyć gruba. Musimy to podważyć. I wyszło. Ruszt od pieca.
Coś od czegoś. Czy było warto kopać? Zawsze jest warto kopać. Tu mamy coś następnego. Niestety każdego sygnału nie będę nagrywał. Czyżby to była stopka od kolby gwoździem. Kształtem przypomina, tak? Jak myślicie? Obmyję to w przygotowanym dole. Ja już nie mam wątpliwości, słuchajcie. Mamy stopkę od kolby, od Mausera. Co prawda nie wiem, dlaczego tutaj jest gwóźdź. Powinny być chyba wkręty, ale te charakterystyczne wygięcie, kształt. Takich sygnałów szukamy. Nie będzie to pewnie nic ciekawego. Jakaś kana. Żaden depozyt. Co rolnik wyrzucił? Obejścia. Depozyt ziemi. Idę tutaj koło tego kościółka, szukając tablicy jeszcze jednej, pamiętniającej księdza proboszcza z 1939 roku. I co ciekawe, jest tylko data urodzin, a nie ma daty śmierci. Prawdopodobnie po wejściu wojsk Wehrmachtu ów proboszcz, jak głosi legenda, został przywiązany nogami liną, przywiązany do konia i puszczony galopem. Podobno tak długo męczyli tego księdza, aby zginął w ten sposób wycieńczenia, czy też od ran zadanych, ale niestety chyba w środku jest.
87 żołnierzy Wojska Polskiego 65. Pułku Piechoty z Grudziądza, poległych w obronie ojczyzny w walce z Niemcami. 1-3 wrzesień 39. No 3 września to już raczej tutaj się nic nie działo. Tylko Gruta Mełno. Są imiona, nazwiska. Napis Nigdy wojny. A my wracamy na Parowych. Zobaczymy, czy jeszcze coś wyjdzie z tych dni, z tych wydarzeń. No tak. Można było się tego spodziewać. Idę sobie tą parową. Legenda od pewnego mężczyzny w starszym wieku jest taka, że gdy był dzieckiem w latach 70., 80. w tej parowie leżały normalnie, co nogą kopnął, hełmy czy jakieś pociski i w pewnej chwili aż o nie miałem. Patrzcie, co tutaj leży. I ja tego jeszcze nie dotykałem. Aż o nie miałem, bo z daleka zobaczyłem tylko farbę. Jest to plastik, niestety, ale serducho waliło, jak nie wiem. A tam leży następny. I są hełmy? Są hełmy. Mamy następnego. Również plastik. Z daleka to, słuchajcie, wyglądało przepięknie. No ale niestety emocje były. I to jakie? Hełmy strażackie z lat 70., 80. Nie, nie mają fasunku, ale ten ma kawałek gąbki jeszcze, kawałek nitu. Tutaj mamy blachę do montażu fasunku. No nic, tak się cieszyłem. Szukamy dalej. O, Dziwne, ale taki złom też trzeba kopać. Tu mamy taki nasyp fajny. Dobre na obserwację terenu. Ładny stan zachowania. Lufy. Lufy od szczotki. Uroczyście oświadczam, że nic na tym nasypie nie ma. Idziemy dalej. Jedną z ofiar 1939 roku na tych terenach był również młody mężczyzna, który podczas budowy jakiegoś obiektu, może domu, chcący lub niechcący, zrzucił cegłę na Niemca, po czym bardzo szybko uciekł. Schował się tutaj gdzieś w tych lasach w norze lisa, ale Niemcy z psami jeszcze tego samego dnia go wytropili. No i wszyscy chyba się domyślamy, jaki los go spotkał. Został zastrzelony w tym lesie. Ciało zostało potem ekshumowane. W jakich warunkach i gdzie, tego już nie wiem, bo to tylko legenda tutaj, która krąży we wsi, ale w każdej legendzie jest coś prawdy. Dosyć płytko. Mamy wreszcie coś innego niż łuski czy naboje. To będzie, słuchajcie, bęben od nawijaka. Nawijak na szpulę, na kabel telefoniczny albo jakieś przewody saperskie, coś takiego. Tutaj widać charakterystyczne cięcie. To jest na pewno bęben od nawijaka. Tylko musimy poszukać, czy polski, czy niemiecki. I tak już w tym stanie żadnych numerów nie znajdziemy. Nie warto bardziej tego czyścić. To tylko kawałek złomu, ale ten kawałek złomu świadczy o tym, że jesteśmy w dobrym miejscu. Jest to prawdopodobnie niemiecki nawijak od kabla telefonicznego. Chociaż jak patrzyłem na szybko w internecie, polskie nawijaki wyglądały niektóre identycznie. Obstawiam, że Wehrmacht jeszcze doszukam. Jeżeli jednak nie Wehrmacht, to na pewno dopiszę Wam lub coś dogram.
A za chwilę jeszcze zobaczycie, jak wyglądał cały plecak z takim właśnie nawijakiem. Tylko Wam wspomnę jeszcze o losie kilkunastu żołnierzy polskich po tych walkach. Chyba bodajże 16, o których praktycznie nic już nie wiadomo. Nie wiadomo, gdzie zostali uwięzieni. Prawdopodobnie zostali gdzieś rozstrzelani, ale akurat już po pierwszych dniach września ślad po nich zaginął i do dzisiaj nie wiadomo, co się z nimi stało. I to by było na tyle, słuchajcie. Na dzisiaj koniec tych nierównych zmagań. To jak najbardziej mogę nazwać fantami. Dzieciaki będą miały pociechę, bynajmniej. Szkoda, że PRL, jakaś historia strażaków oczywiście. Rzeczy z 39 również się zdarzały. Dla mnie jest najważniejsze to, że to wszystko uda się potwierdzić relacjami, historią, o której Wam wspominałem. Nie muszą to być jakieś mega strzały. Ważne, że jesteśmy w tym terenie, w tym miejscu, gdzie te zdarzenia się odbywały. Jeśli się podobało, to łapka w górę albo komentarz. I oczywiście za subskrypcję również podziękuję. Także hej!